Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. W kolejnym odcinku zagramy w Call of Warhammer. Kontynuujmy naszą kampanię. I aktualnie bardzo mocno ciśniemy chaos na północnym wybrzeżu, inaczej na południowym wybrzeżu tego morza Imperium, czyli na północnych rubieżach Imperium de facto. Ale o to chodzi przecież, żeby cisnąć chaos jak najmocniej się tylko da. 7 tur do kapitulacji. Bardzo dobrze, to jest bardzo dobra oznaka. Elfy mają spokój święty. My tu mamy pełną armię, będziemy chcieli sobie wybudować maksymalną możliwą liczbę centrów werbunkowych. Więc od razu zmieniamy to w twierdzę potężną. I kończymy turę i zobaczymy, co zrobi chaos na ten mój atak trzech potężnych pełnych armii. Bo Dietershafen bym sobie przejął. Przejąłbym sobie też tą drugą miejscowość. Tylko że tam są potężne armie chaosu, nawet potężniejsze od tego, co mamy w tym Dietershafen, bo Dietershafen aktualnie zblokowałem. Będę chciał później, jeżeli będę miał taką możliwość, zblokować też tę drugą miejscowość chaosu.
Our orders are clear. Defeat is impossible.
Spoko, jak tylko wybuduję ten. Czyli jednak zjednoczony chaos mimo wszystko. Czyli jednak chaos się zjednoczył, więc zmiana planów.
The Emperor rewards the bravest.
Wyjdziecie tu,
No battle is ever fought in vain, for all life is merely death postponed. I will survey the battle from a new position.
bo to trzeba będzie zdobyć. I to dwiema armiami, a dwie armie oddelegowuję tutaj.
We shall rout the scum from the field. The enemy will pay with their...
Tu
Soon everything will come to pass as I desire.
i tu. Wy oblegacie to.
Death will follow me! I shall storm the fightful shall prosper.
Wy desantujecie się tutaj.
The Emperor commands. There is bloody work to be done this day.
I wam bym chciał stanąć sobie tutaj.
Our advance must continue.
Żeby w razie czego móc wspierać te oddziały.
I dwie armie uderzą na to.
The Emperor rewards the bravest.
Na to miasto chaosu. Muszę rozdzielić swoje siły aktualnie na dwa, żeby jedno miasto nie mogło dawać wsparcia drugiemu. I nie spodziewałem się, że burza chaosu wystąpi w 63. turze już, ale to tym bardziej oznacza, że muszę poradzić sobie z inwazją chaosu i w związku z tym Marienburg, niestety, moi drodzy, przygotowujcie kolejną armię, straż przyboczna oczywiście. Najemnicy, bo to są mimo wszystko mocne oddziały, 8-10. Elfy. A nie, potem się zobaczy, co się będzie werbować. Bo będę być może potrzebował tutaj na północy, bo mam 4 armie, ale to może nie wystarczy, bo oni tutaj są cholernie mocni. A nie, nie mają tego, czego się boję najbardziej, czyli magów. Dobra, więc nie są aż tacy groźni.
There will be no respite while one foe draws breath.
I skoordynowany atak dwóch pełnych armii też na Nordend będę chciał przeprowadzić. Czyli jednak dotarliśmy do tego etapu, w którym rozpoczyna się wojna z niepodzielnym chaosem. Wy zostaniecie zapewne odparci, nie będę wam pomagał specjalnie. Ale dobrze, na chwilę zblokowaliście tą osadę. I gdzie się podziały siły chaosu?
Defeat is impossible.
Oni to zdobędą, kurde. Skurczybyki. To się odsuńmy.
I shall be at the forefront of the fight.
I zobaczmy, jak sobie wy poradzicie z tym fantem. Ale gratulacje, no nie mam słów. Farma wełny, wzrost handlu towarami, biorę. Was bym doszkolił. Wy dalej jesteście okrążeni, ale chyba mam do was dojście, więc sam tylko generałem was zaatakuję.
The Empire will prevail. I will ask for no quarter and will offer none. Praise Sigmar! Victory is yours!
Cofnęli się. Więc teraz dalej posłałbym jeden.
We stand ready to fight.
Cofnęli się, bo wiedzieli, że nie mają szans. Sojusz zwierzoludzi i krasnoludów z niepodzielnym chaosem. Śmierć nawiedza kraj w nul, niestety. I aktualnie dochód z tego miasta spadł mi do 1000. Ja miałem go na bardzo wysokim poziomie, więc szkoda.
Dobra, kończmy turę i zobaczmy, co się będzie działo w okolicach Norden. Rad byłbym, gdybyście to zdobyli. Znaczy nie rad byłbym, rad byłbym, gdyby chaos was odparł. Mimo wszystko. To była pełna armia chaosu, gdzie ją wcięło? Czegoś tutaj nie rozumiem. Automat. Dietershafen jest oblegane i będę chciał je najprawdopodobniej zdobyć. Znaczy nie najprawdopodobniej, tylko na pewno. Ale przez oblężenie, nie tak o. Żeby po prostu północne rubieże, ok. Czyli Norden zostało odbite szczęśliwie. I tutaj zauważam chyba wysokie elfy, które stanowiły pierwszą tarczę przeciw chaosowi, dokładnie, bo oni mają Winscore, więc w razie czego pierwsze uderzenie chaosu spadnie na twierdzę elfów. Więc was bym wycofał
Protect our lands! Guard our people!
w te okolice.
I shall lead the army forth. The gods shall judge us on our deeds this day. I must not get trapped here.
Te okolice i to bym chciał zdobyć. Tu w Marienburgu powstały magazyny, więc niech teraz powstaną doki. Idziemy ostro w handel morski. Bo to mi się, myślę, że jak najbardziej opłaci. Tutaj mam oddziały ze srebrnym doświadczeniem i fajnymi pancerzami. Za 5 tur będzie twierdza. Myślę, że zaczekamy te 5 tur. Czyli jednak zdobędę tę placówkę na wybrzeżu, którą chciałem zdobyć, a chaos został na szczęście wyparty. Z jednej części broni się jego odosobniona placówka w Dirtenshafen, więc jak najbardziej spoko, jak na razie póki co.
I myślę, że to będzie ostatni odcinek tą frakcją, tak w ogóle. Okej, jeden oddział chaosu nie żyje. Moi ludzie zapewne zdobyli sobie na tym tylko i wyłącznie darmowe doświadczenie. I jednocześnie mam wsparcie sojuszników przy oblężeniu Dietershafen. Co jest bardzo dobrą, bardzo zacną oznaką. Tutaj droga brukowana się wybudowała, więc buduj pracownię jubilera. Tu powstało nawadnianie, więc buduj lepsze nawadnianie. By mieć wzrost ludności. W ruinach Mordheim buduj lepsze pola. Żeby był podbustowany wzrost ludności. Bo jak wiadomo, pola równa się wzrost populacji. Tu nie mam generała. Tu mam. Tu mam. Tu nie mam. A gdzieś mam trzech. Tylko pytanie gdzie? Tu mam dwóch.
I would not stake my life on that. There will be no respite while one foe draws breath.
Ty się wycofaj.
Protect our lands! Guard our people!
Tu mam trzech, a tutaj nie mam żadnego chyba. Więc od razu jeden niech idzie do tamtej miejscowości.
The gods shall judge us on our deeds this day.
Tutaj, do Ausenwelt. Objąć zarząd. Od razu poprawił tam wszystko i dochód, i wszystko.
The Emperor rewards the bravest.
I mój drugi generał niech idzie do czego? Do Fassenberga. Za dwie tury powinieneś tam dojść.
There is bloody work to be done this day.
Nie ty, ty. Ty idziesz, mój drogi przyjacielu, do Fassenbergu. Dokładnie, dwie tury powinno ci to zająć.
Soon everything will come to pass as I desire.
Tutaj mamy zajebisty oddział kapłanów bitewnych Sigmara. A niestety jest on zblokowany aktualnie, nie mogę się ruszyć.
I must change my position.
Tu przejdź. I będę chciał cię wysłać na wybrzeże, do Marienburga.
We shall rout the scum from the field. Experience in war counts for more than youth.
Przegoń.
Praise Sigmar! Victory is yours!
Zabij.
My sword arm is still as... Praise Sigmar! Victory is yours!
Okej, dostałeś cechę obrońca Imperium, co mi się bardzo opłaciło.
I shall be where the fighting is thickest. Defeat is impossible. There is nothing.
Tutaj 4 armie i jeszcze 2 armie wsparcia od sprzymierzeńców, naszych sprzymierzeńców z Nordlandu, to jest bardzo zacne. Tu się aktualnie buduje Cytadela. 5 miejsc rekrutacji będę miał i Cytadela mi się też buduje chyba w Twierdzy Krwi. A nie, to jest zaledwie forteca, nie Cytadela. Ale Cytadela to będzie mocny punkt obronny, jak pobuduję sobie tam wszystko. W każdym razie nieźle się moja frakcja rozwinęła i rozrosła. W nul mam dochody 986. Miasto mi wymiera de facto. A nie, skończyła się zaraza, mam dochody znowu 5000, spoko. Tu buduj drogi. Wypadałoby coś zawerbować, bo Sylwania przemieściła się na moje ziemię. Co nie jest zbyt miłe. Co nie jest ani miłe, ani fajne, ani przyjemne w jakikolwiek sposób, więc... Werbuj to, to i to. Tutaj. Werbuj halabardy oczywiście.
Oraz 3 oddziały, dajmy na to, mieczników. Bo im więcej piechoty, tym lepiej. A tu werbuj 2 oddziały halabard i 1 oddział ciężkich halabard. I to powinno wystarczyć do odparcia ewentualnej
Only I will escape death.
inwazji nieumarłych, której on nic nie ma kompletnie.
We shall rout the scum from the field.
A ty lecisz do Fassberga.
We shall make our stand.
Objąć zarząd nad tym miastem.
The Empire will prevail.
Ech, ty nie możesz się ruszyć, trudno. To padnie za 3 tury. Więc kończmy turę. I zobaczmy, co się będzie działo. Bo wątpię, by chciał się bić z 4 pełnymi armiami. Bo sobie jeszcze dołożę do tego oblężenia 2 pełne armie, bo widzę, że moi sojusznicy się cofnęli. Okej, zamieszki, czyli różne nieprzyjemne rzeczy, bo uprawy zniszczone, czyli
Fight for the Empire! Experience in war counts for more than youth. I shall storm the stronghold.
debuff do wzrostu populacji.
The gods shall judge us on our deeds this day. The enemy will rout.
I 4 armie będą to oblegać, za 2 tury powinno paść.
I shall storm the stronghold.
Tu połączone farmy, tu buduj tego typu farmy, tu buduj drogi.
Only death can halt us.
I czy gdzieś mam jakieś bunty, cokolwiek. Tutaj wszędzie widzę zieloną buzię, tutaj nic się nie buduje, czemu? Buduj drogi. Tu mam żółto, więc tutaj obniżę podatki, dobra, więc zielone. I wszędzie mam minusy do wzrostu populacji, zapewne związane z głodem. Dobra, tutaj to padnie za 2 tury. Wątpię, by chcieli do mnie wyjść, kiedy oblegam ich 4 pełnymi armiami, zwłaszcza że tracą z głodu kolejne siły.
Więc Dietershafen niedługo padnie. Mech. I co wy chcecie?
I shall make a stand here.
Chyba kpicie. Zresztą sami generałowie.
Fuck me. I'm done for.
To była chyba jakaś kpina ze mnie, żeby coś takiego mi wysyłać. Tu powstała dzielnica kupiecka, więc niechże powstaną skarbce kupieckie, albo naprawmy, bo oczywiście nam poburzyli. Tu powstała cytadela, teraz mam 5 miejsc werbunkowych. Tu kamienny mur, więc buduj lepsze drogi. Tu wielki rynek, więc buduj drukarnię, no bo czemu by nie. Tutaj się buduje. Tu się buduje. Tu się buduje ta drukarnia cała. Tutaj to. Tutaj wybudowała się fabryka wełny, więc co buduj? Też drukarnię, no bo czemu by nie? Drukarnia w każdym mieście nie może być czymś złym. Bo to jest drogi budynek, ale wartościowy, bo daje nam bonus do szczęścia zarówno, jak i do wzrostu populacji.
Do not anger me, mortal.
I czemu mi to gówno się tu kręci? To gówno z dużą ilością konnicy.
The Emperor rewards the bravest.
What are your orders, my lord?
Mam dość. Czy na automacie was zabiję?
Jawohl. Jawohl. An enemy to crush.
Jeżeli wyjmę to... A nie, bo mogę was zaatakować tylko od jednej strony.
Jawohl.
Zajebiście.
Victory is assured. There will be no respite while one foe draws breath.
Orders.
Wyjmę was i postawię tu.
Jawohl.
I shall be at the forefront of the fight.
Wyjmę też was.
The gods have granted this day to earn our glory.
Wszystkich.
Sigmar wills it. Jawohl. Jawohl. An enemy to crush.
Postawię tu.
Jawohl. Jawohl.
Dołożę was tutaj.
Jawohl.
Step out smartly, lads. It shall be done.
Jawohl.
Oraz was i was dołożę tutaj.
We shall not fail. Protect our lands, guard our people.
Zabij.
With bitter bloodshed, we will earn victory. The gods have granted this day to earn our glory.
Więc ty atakuj tego.
The enemy will pay in blood.
Automat. Prawie zabić, strać. I jeśli by coś chcieli mi wysłać, to mam odpowiedź.
Praise Sigmar! Victory is yours!
Mniej więcej taką. Bo mnie już zaczynali wkuwać tutaj, bo werbowałem przez nich kolejne siły i nic z tego nie przychodziło. Tutaj, żeby orkowie nie mieli głupich pomysłów pod tytułem wjechanie mi na chatę, zwerbuję 4 oddziały, znaczy 5 oddziałów, w tym krasnoludy i włócznie. I te dwie armie będą tutaj stały i ewentualnie wyrzucały nieumarłych, jeżeli będą nieumarli chcieli zapuścić się gdzieś na moje, powtarzam, moje tereny. To za turę padnie. Kończmy turę. I nie powinni do mnie wyjść. Z Dieterschaffen, bo oblegam ich 4 pełnymi armiami, więc zrobię im tak zwany wielki spam. Ale to już się rozegra na automacie, bo
Praise Sigmar!
dokładnie pokupuj.
Victory is yours! Praise Sigmar! Victory is yours!
Nordland? Aha, czyli będę miał co robić tutaj jeszcze póki co.
Protect our lands! Guard our people!
Zacznijcie zajmować to, bo skoro Nordland popadł w herezję, to będę musiał ich pokonać, te frakcje, i zniszczyć.
A hard Blow now could swing the battle. I shall storm the stronghold.
Więc ty oblegaj to. I to utrzyma się 8 tur.
Only death can halt us. We shall rout the scum from the field. We shall rule the battlefield.
A ja będę musiał pomyśleć, jak to ugryźć.
There is bloody work to be done this day. There shall be no retreat.
Będę musiał im zająć Salzenmund. Ale to, moi drodzy, bo to mnie tak zaskoczyło, to że Nordland popadł w herezję, że nawet sami nie wiecie, jak mnie to zaskoczyło. Bardzo mnie to zaskoczyło. Fakt popadnięcia Nordlandu w herezję. Miałem tutaj dwie pełne armie, więc to niezbyt miłe. I czeka mnie troszkę walki zatem jeszcze. Mimo wszystko. Bo będę musiał oczyścić ziemię Imperium z chaosu. A gdzie w ogóle jest Nordland? Ale dobrze, tutaj od południa Imperium ma armię. Tu jest jedna armia Nordlandu.
There is no protection against justice!
I ona może mi niestety wyjść na tyły.
There will be no respite while one foe draws blood.
Więc trzeba będzie ją rozbić.
I must change my position.
To jest na szczęście niepełna armia.
The enemy will pay in blood.
I co wy tu macie? Macie głównie oddziały imperialne. I to dość dużo oddziałów imperialnych, chociaż nie wszystkie pełne. Ja też mam głównie oddziały Imperium wspierane przez elfy. I ja mam lekką przewagę liczebną. I przewagę pod względem ilości strzelców. Ale aczkolwiek jednakże widziałbym...
The gods shall judge us on our deeds this day.
Nie, nie mogę posiłków dosłać. Więc to bym bitwę będę musiał stoczyć w następnym odcinku.
The Overlord rewards the bravest.
Dziedzic frakcji będzie dowodził, czyli bardzo dobry dowódca. To rozbić, to zająć. Tu powołać sobie kolejną armię do pomocy. Ogólnie sporo do roboty będę miał. Ale myślę, że prędzej czy później ich pokona. Nawet jeżeli będę przegrywał pojedyncze bitwy, to wygram wojnę. A wiecie czemu? Wygram wojnę, ponieważ ja mam tą przewagę nad wrogiem, że on jest odcięty od posiłku. Nie może sobie dowerbowywać dodatkowych oddziałów chaosu. A ja natomiast będę mógł sobie ciągle dosyłać posiłki, więc wygram tę wojnę. Do zobaczenia, zrobię sobie save'a jeszcze.
Do zobaczenia, cześć, trzymajcie się.